Chcąc rozwiązywać zadania tego typu, musicie zapamiętać następujący wzór. Popatrzcie, mamy funkcję o wzorze y to się równa f od x. I teraz taką funkcję przesuwamy o wektor o współrzędnych, załóżmy P Q. W wyniku tego przesunięcia otrzymamy nowy wykres funkcji, a także nowy wzór. Ten wzór będzie miał postać f od x minus p plus q. Co z tym wzorem należy zrobić? Otóż przede wszystkim musimy odczytać, ile wynosi p, ile wynosi q w naszym wektorze przesunięcia. To jest bardzo proste. Pierwsza współrzędna to jest zawsze p, druga współrzędna to jest q. Podstawmy więc do tego wzoru współrzędne wierzchołka przesunięcia. Mamy f od x minus p plus q to się równa f od x minus minus cztery plus q. Porządkujemy wyrażenie i otrzymujemy f od x plus cztery minus pięć. W następnym przykładzie pokażę Wam, jak rozwiązywać to zadanie troszeczkę szybciej. Teraz musimy się skupić na takich szczegółach, żeby wszystko dokładnie sobie tutaj wyjaśnić. Więc co będziemy robili dalej? Skoro mamy już ten wzór f od x cztery minus pięć, to wstawmy w miejsce xów do tego wzoru funkcji x plus cztery, a na końcu dopiszmy minus piątkę. Spróbujmy więc. Mamy tak, x plus cztery do kwadratu minus x plus cztery plus trzy i na końcu dopisujemy liczbę minus pięć. To jest tak, jakbyśmy od wszystkich wartości funkcji odejmowali tą piątkę. Uprośćmy to wyrażenie. Tutaj na początku mamy wzór skróconego mnożenia w postaci a plus b do kwadratu, co po rozwinięciu wygląda tak. A kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Spróbujmy to rozwiązać z tego wzoru. X do kwadratu plus dwa razy x razy cztery to jest osiem x plus cztery kwadrat to się równa szesnaście. Następnie opuszczam ten nawias z minusem, więc otrzymam kolejno minus x minus cztery. trzy odjąć pięć to się równa minus dwa.
Porządkuję i otrzymuję x kwadrat plus siedem x plus dziesięć. I taki jest wzór nowej funkcji po przesunięciu o wektor minus cztery, minus pięć. Więc zapiszemy, że funkcja, nazwiemy ją g od x, tak, bo mieliśmy podać wzór tej funkcji. Funkcja g od x to się równa x kwadrat plus siedem x plus dziesięć.